Dlaczego warto trenować boks? Boks to nie tylko walka w ringu, to również walka z samym sobą. Regularne treningi bokserskie uczą pokory, wytrwałości i samodyscypliny. Dzięki nim stajesz się silniejszy, szybszy, bardziej skoncentrowany. Niezależnie od tego, czy chcesz zostać zawodowym bokserem, czy po prostu poprawić swoją kondycję fizyczną, boks oferuje wszechstronny trening dla ciała i umysłu. Zalety treningu bokserskiego? Siła fizyczna. Trening bokserski angażuje całe ciało, od nóg, przez tułów, aż po ramiona. Kondycja. Wymaga dużej wytrzymałości i doskonałej formy cardio, co sprawia, że bokserzy są jednymi z najbardziej wysportowanych sportowców na świecie. Siła mentalna. W ringu, jak i w życiu, kluczowa jest umiejętność radzenia sobie ze stresem i wytrzymałość psychiczna. Boks uczy, jak się nie poddawać i walczyć do końca. Technika i precyzja. Nauka poprawnych ciosów i uników to nie tylko trening dla ciała, ale i dla umysłu. Z czasem uczysz się kontrolować swoje ruchy, stajesz się bardziej świadomy swojego ciała.